To było historyczne wydarzenie, ponieważ jest to pierwsze przedstawicielstwo Państwowego Orderu Rycerskiego z Filipin, The Knights of Rizal. I dzisiaj było otwarcie pierwszego chaptera, czyli oddziału na terenie Polski, a także pasowanie na rycerza. Byli goście z różnych krajów, tak jak na przykład Niemcy, Szwajcaria, Finlandia, Japonia, Belgia i Filipiny również. Była również obecna pani ambasador, dlatego że to jest order państwowy. W gruncie rzeczy zawsze są przedstawiciele dyplomacji czy polityki. Jest to organizacja charytatywna. My będziemy działać na terenie Polski i będziemy wspierać projekty, które będą realizowane przez nas na Filipinach, a także w Polsce. No i mogę zaprosić serdecznie wszystkich do współpracy z nami. Jeżeli chodzi o moją historię, to działo się to w 2019 roku. To znaczy ja wspieram Filipiny, projekty filipińskie, charytatywne i projekty polskie już od 2014 roku czy 2013. Znajomy taki z szwajcarskiego chaptera, Sir Jörg Ziegler, zaproponował mi po prostu działalność kontynuować, ale pod parasolem właśnie orderu The Knights of Rizal. No i tak się to zaczęło. Zostałem pasowany w 2019 roku na rycerza. 3 miesiące temu zostałem nagrodzony drugą pozycją, czyli Knight Officer of Rizal. No a dzisiaj to w ogóle to byłem w szoku, bo <laughs> w sumie zostałem komendantem tego chaptera tutaj w Polsce i dostałem równocześnie trzeci stopień w tym orderze, czyli Knight Commander of Rizal. Dla mnie to w ogóle dzisiaj jest szok i jestem taki, taki szczęśliwy i <laughs> ogromny honor.
Rizal is a person who defended the rights of the Filipino people under the regime of the Spanish government. He was given his life for his love of country and people. And in these problems of the Filipinos, we are able to gain our Philippine independence in 1898 after 2 years.
No, oczywiście cieszymy się, że ta uroczystość odbyła się u nas właśnie na zamku w gminie Łapsze Niżne. Zamek, który myślę jest dobrym miejscem, żeby tą inicjatywę rozpocząć właśnie tutaj, żeby te dobre rzeczy na przyszłość miały początek właśnie w tak zacnym miejscu.
Cieszymy się, że takie ciekawe dzieło w naszym kraju się i na terenie Podhala Spisza dzieje. No i kibicujemy temu mocno. Mamy nadzieję też, że i takie deklaracje ze strony szefa tego oddziału w Polsce, Johana Miki, że takie wydarzenia będą działy się też na terenie naszych samorządów.